Hej, jeszcze zrobimy na szybko aktualizację. Przed momentem właśnie zrzuciłem filmy na sieć. One się tam dolatują do Was cały czas, a ja od razu wrzucę kolejną aktualizację polegającą na tym, że zamkniemy ul tą powałką tutaj i to jest bardzo ważna teraz ciekawa czynność. Zrobimy tak, że to zamkniemy, prawda? Czyli momencik, niech sobie postawię to tutaj. Ok. To przesuńmy, to usuńmy całkowicie. Tak, teraz tak, tą tutaj powałkę połóżmy u góry. Ok. Połóżmy, zamknijmy. I teraz tutaj im otwórzmy w tej części. Tak mi polecił szwagier. Mam nadzieję, że nie zjecie mi szwagra, że ewentualnie mi nie, żeby mi nie chciał źle doradzić, ale tak mi on to oto zaproponował. Myślę, że ta propozycja jest jak najbardziej fajna, ciekawa. Po części się mogę powiedzieć, że zgadzam się. I teraz dopiero rozstawić jeszcze tutaj te ramki, żeby one nie były podobno skupione. Tak, w ogóle to muszę przestawić te ramki w taki sposób, żeby mi się zmieściły tutaj na tą... O, rozumiecie, o co chodzi. Jeszcze muszę trochę przesunąć te rameczki. O, w taki sposób oto. O, coś takiego. Żeby one sobie stąd tutaj wybierały. Czyli to jest dobre rozwiązanie. Czyli de facto już będą, tak mi się wydaje, że tak mi to szwagier mówił, że będą myślały, że już mają zamknięte gniazdo, już im tutaj na całości powiedzmy będzie ciepło. Natomiast w tej części będą sobie mogły stąd z górnej części wybierać z tych ramek, penetrować je i wybierać z tych ramek miodek i przenosić go na dół. No i de facto chyba tyle. Górę mogę przymknąć. I to było właśnie super ciekawe zagranie. Różna, widzicie, zmiana tych, kurczę, różnych mebli ula. Okej, to samo pewnie będę chyba wprowadzał w kolejnych. Dobra, idę wrzucić film, na razie.